Droga wiodła przez martwe pola Kujaw, rozlane szarością porannej mgły, która wślizgiwała się między druty wysokiego napięcia niczym zimny oddech. Asfalt był stary, popękany, miejscami pokryty plamami oleju i śliskiego błota. Nikt nie jechał w tę stronę o tej porze, a jeśli już, to tylko pojazdy znikające w oddali jak duchy. Ale ten samochód nie wyglądał jak duch. Był konkretny, zbyt konkretny. Rzężący silnik, reflektory przecinające mgłę, wytwarzające długie, złowrogie cienie na poboczu. Nie można było oderwać od niego wzroku. Każdy, kto go mijając spojrzał na jego dach i blachę, poczuł w środku dziwną, nieokreśloną panikę, jakby samochód nie był tylko maszyną, lecz żywym organizmem wypełnionym czymś czającym się, czekającym. Droga do Torunia wydawała się nieskończona. Drzewa wzdłuż drogi kołysały się lekko, a ich liście szeleszczały jak szmery szeptów, chociaż wiatr był słaby. Samochód poruszał się powoli, równomiernie, bez oznak zmęczenia, jakby czas dla niego nie istniał. Ktoś mógłby powiedzieć, że droga była martwa, bo była martwa. A jednak coś w powietrzu, gęste i lepkie, sprawiało wrażenie, że każde drgnienie powietrza jest obserwowane. Nagle asfalt przed samochodem pękł wzdłuż dziwnej linii, jakby ziemia próbowała uciec, wydając jęk przypominający stary metaliczny warkot. Nie było deszczu, a jednak szyby auta spociły się wilgocią, jakby same oddychały. A w tym oddychaniu wyczuwalna była obecność wirusa, nie w sensie medycznym, lecz w sensie czystej, rozlewniczej złośliwości. Rozprzestrzeniał się powoli. Oplatał przestrzeń wokół, wciągał martwe pola, cmentarze i opuszczone wiejskie domostwa w wir bezwzględnej ciszy. Kiedy samochód mijał kolejne wioski, nic nie ruszało się na poboczach. Puste rowy, połamane płoty, zarośnięte drogi. Wszystko jakby przygotowane na jedno – przejazd tego nieludzkiego wehikułu. Samochód nie tracił prędkości. Paliwo nie kończyło się, a w jego wnętrzu nie było kierowcy ani pasażera. A jednak każdy, kto odważył się spojrzeć na jego kontury, poczuł przypływ gorąca w kręgosłupie i zimny dreszcz na karku.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Droga serpentynowała się nad Wisłą. Woda odbijała złowieszcze światła reflektorów, tworząc dziwne, pulsujące kształty. Każda ryba w nurcie cofnęła się w cieniu. I tak przez całą noc wirusowa obecność jechała na północ, zostawiając za sobą martwe pola, drzewa, które nagle obumierały i zwierzęta, które znikały bez śladu. Rankiem, kiedy mgła rozwiała się nad polami, samochód zniknął. Nie było żadnego śladu, żadnego dźwięku. Tylko martwa cisza i pustka, jakby sam świat wstrzymał oddech. A jednak pamięć o tym przejeździe pozostała w powietrzu, w ziemi, w wilgotnym wietrze, w drobnych popękaniach asfaltu, które wyglądały teraz jak zimne, ostre linie przypomnienia. Coś niewidzialnego przemknęło przez Kujawy, a jego obecność była zarówno prawdziwa, jak i niemożliwa do objęcia rozumem.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!